Monika Antosz-Grodzicka, witam w informacjach.
Rozpoczynamy pierwszy etap.
Podłęże Piekiełko.
Wiemy, że ten proces musiał trwać kilka lat.
Pływalnia do remontu.
Patrzą dzisiaj na, na drogie nośniki energii elektrycznej.
Bezpiecznie na drodze.
W trakcie tego typu wydarzeń możemy w praktyce zobaczyć, jak faktycznie wygląda niebezpieczeństwo, którym codziennie spotykamy się.
Nie wolno ubierać w nocy czarnych ubrań.
Niesie wypadek drogowy, jakie przeciążenia.
Podpisano umowy na remont dwóch odcinków linii kolejowej z Chabówki do Nowego Sącza. Kontrakt opiewa na ponad miliard sto tysięcy złotych. Natomiast w Pisarzowej odbyło się spotkanie dotyczące sieci trakcyjnej. Tematem zajmował się Józef Budacz.
Rozpoczynamy pierwszy etap realizacji przebudowy linii kolejowej między Chabówką a Nowym Sączem.
Mówił w czwartek Andrzej Adamczyk po podpisaniu umów z wykonawcami na modernizację odcinków linii kolejowej sto cztery z Chabówki do Nowego Sącza.
O tym projekcie z panem prezesem Ireneuszem. Trudności komunikacyjne wielu zniechęcają, żeby na co dzień skorzystać z dobrodziejstw tegoż regionu. Limanowszczyzny, jak pani powiedziała, Podhala, Sądecczyzny.
W ten sposób minister infrastruktury niejako nawiązuje do tych słów wypowiedzianych w dwa tysiące siedemnastym roku na stacji kolejowej w Mszanie Dolnej.
Projekt Podłęże Piekiełko. To taka, można by powiedzieć, może ktoś powiedzieć, nazwa trochę infantylna, ale na ta nazwa niesie za sobą zmianę cywilizacyjną dla całego regionu.
Na początek P K P Polskie Linie Kolejowe S A planują przebudować odcinek z Chabówki do Rabki Zaryte, a także z Klęczan do Nowego Sącza. Inwestycja będzie kosztowała miliard sto pięćdziesiąt tysięcy złotych.
Znając realia studia wykonalności, przede wszystkim decyzja środowiskowa, pozwolenia, dokumentacja projektowa, wiemy, że ten proces musiał trwać kilka lat, żeby było to wszystko właściwie przygotowane.
Zanim jednak do tego dojdzie, inwestor, czyli P K P, musi zmierzyć się z realnymi problemami w terenie, których nie brakuje i o których mówiono podczas tego spotkania mieszkańców kilku miejscowości z gminy Limanowa z władzami P K P. Co prawda wtorkowe spotkanie dotyczyło budowy linii kablowych, które w przyszłości będą zasilały trakcję kolejową z Chabówki do Nowego Sącza, ale podczas jego trwania mieszkańcy dopytywali również o sam proces wykupu gruntów i wypłacania z tego tytułu pieniędzy, które będą im przysługiwać.
Pana ta inwestycja dotyczy bezpośrednio?
Do, dotyczy bezpośrednio, ponieważ przechodzi przez moje działki.
Spotkanie było przygotowane i zorganizowane głównie pod przebieg linii kablowej.
Natomiast niektórzy mieszkańcy zrozumieli, że też, zrozumieli, że to jest też przebieg linii kolejowej.
Jest pan za tym, żeby ta, ta linia kolejowa powstała? Jest to szansa dla naszego regionu?
Jestem za tym oczywiście dwoma rękami, żeby linia powstała, natomiast jeżeli mają być uzgodnienia, to powinni być na etapie ludzie informowani, że coś takiego będzie robione i nawet na etapie wstępnego projektu powinni ludzie wiedzieć, że taki przebieg linii kablowej będzie.
My też, jak każdy jeden mieszkaniec, chcemy się dowiedzieć, a w tym momencie, w tym chaosie nic nie wiemy i to nie tylko mieszkańcy stracili, ale również my. A jest parę osób tutaj, którzy są zainteresowani podpaleniem i zrobienia chaosu i ugrania, nie wiem, jakiegoś kapitału politycznego. Ja te osoby znam, celowo nie wymieniam nazwisk, ale jestem tym zaniepokojony, że w ten sposób no, próbuje się załatwiać sprawę.
Pierwszy etap budowy linii kolejowej Podłęże-Piekiełko, czyli modernizacja popularnej sto cztery z Chabówki do Nowego Sącza, ma potrwać trzy lata, a szybki pociąg po tej trasie ma przejechać w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku.
Ambitny cel. Zakończenie tych wszystkich inwestycji, których wymieniłem. Od Chabówki, Rabki do Mszany Dolnej, od Nowego Sącza do Klęczan, do Limanowej, łącznie z Limanową, to jest do końca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, trzy lata.
Drugi etap tej inwestycji, czyli budowa zupełnie nowej trasy z Podłęża w stronę Mszany Dolnej i Tymbarku według planów P K P.
Powinien rozpocząć się w ciągu najbliższego rok, półtora, żebyśmy mogli zakończyć do roku dwa tysiące dwudziestego ósmego.
A szacuje się, że koszt całej inwestycji może wynieść nawet szesnaście miliardów złotych.
Blisko siedem milionów złotych będzie kosztowała modernizacja krytej pływalni w Limanowej. Starostwo powiatowe pozyskało pieniądze na ten cel z funduszu Polski Ład.
Umowa podpisana, a teraz czas na remont krytej pływalni. Od kiedy powstała, a było to w dwa tysiące dziesiątym roku, takiego remontu obiekt ten jeszcze nie przechodził.
Patrzą dzisiaj na, na drogie nośniki energii elektrycznej.
Dzięki przeprowadzonej modernizacji władze powiatu liczą na oszczędności zużycia gazu oraz energii elektrycznej.
A wiadomo, że
Zainstalowane zostaną między innymi pompy ciepła, panele fotowoltaiczne i mikrogeneratory. Na hali basenowej planowana jest wymiana oświetlenia na energooszczędne. Gruntownie przebudowana będzie również strefa saun.
Czy powiat limanowski w jakiś sposób konsultował się, jeżeli chodzi o remont tej pływalni z miastem Limanowa, bo wiemy, że zostało podpisane porozumienie dotyczące właśnie jakby współprowadzenia tego obiektu.
no tak, no powiem, że tutaj też dzięki zrozumieniu władz miasta, nie tylko, no powiem, Oczywiście rekompensuje nam połowę tych dotychczas tych, tych środków, które musimy dołożyć. No i powiem, że też takim właśnie jakby pomysłem wcześniej burmistrza, czy takimi różnymi sugestiami, to żeby właśnie też odciążyć energetycznie. Myśmy niejednokrotnie jeździli nawet e, osobiście z panem burmistrzem, podpatrując innego rodzaju, chociażby jak na Śląsku, takie pływalnie, gdzie był tam zainstalowany e, mały kogenerator do właśnie poprzez spalanie gazu wytworzenie ciepła i energii elektrycznej. I jak najbardziej burmistrz właśnie cały czas jakby nam też podpowiadał, żebyśmy właśnie patrzyli na to, co możemy zrobić, tak aby odciążyć energetycznie, no żeby te koszta, krótko mówiąc, były mniejsze.
Kiedy ten remont się rozpocznie?
No praktycznie już się rozpoczyna w tym tygodniu. Podpisaliśmy stosowne umowy z wykonawcą, przekazanie było, było, jest właśnie realizowane, także już działamy.
No i kiedy się zakończy?
No to, to mamy dosyć krótki termin, bo to do końca roku praktycznie.
Jak zapewnia starosta limanowski, w szczycie tych najbardziej pilnych prac pływalnia zostanie wyłączona z użytku, ale tylko na okres trzech miesięcy.
Miasteczko ruchu drogowego, wozy strażackie i policyjne, a także nauka udzielania pierwszej pomocy. To tylko niektóre z punktów programu otwartego dnia z Powiatową Radą Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego.
Co należy robić, aby być bezpiecznym na drodze?
Trzeba mieć odblaski, y, kurtkę odblaskową.
Czy tylko tyle, czy jeszcze coś?
Trzeba jeszcze na bramie ustawiać y, takie odblaskowe paski, żeby ktoś, y, jak jedzie autem, nie wjechać w bramę.
No i czy jeszcze coś dokładamy do tego?
Nie wolno ubierać w nocy czarnych ubrań, bo kierowca może nie zauważyć i niechcący potrącić. Jesteśmy bezpieczni na drodze!
Dzięki takim właśnie odblaskom nie tylko maluchy z przedszkola numer jeden w Limanowej mogą czuć się bezpiecznie na drodze, ale też inni jej użytkownicy. W piątek odbył się otwarty dzień z Powiatową Radą Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego.
W trakcie tego typu wydarzeń możemy w praktyce zobaczyć, jak faktycznie wygląda niebezpieczeństwo, którym codziennie spotykamy się w drodze do szkoły, w drodze do pracy i nie tylko jeżeli chodzi o kwestie ruchu drogowego, ale również o kwestie bezpieczeństwa w pożarnictwie, czy też, czy też udzielania tej pierwszej pomocy w przypadku, gdy dochodzi do jakiegoś zdarzenia.
W akcji udział wzięli nie tylko policjanci limanowskiej komendy, ale też strażacy Państwowej Straży Pożarnej, którzy przygotowali pokazy ratownictwa wysokościowego i gaszenia płonącego garnka z olejem.
Z kolei ratownicy Automotoklubu Limanowskiego uczyli najmłodszych udzielania pierwszej pomocy, a trochę starsi mogli wczuć się w sytuacji po dachowaniu samochodu na drodze.
To jakiś stan nieważkości, czuje się jakąś adrenalinę, czy raczej nie?
Trochę się czuję jednak, ale fajne. Fajne wrażenie.
Demonstrujemy dzięki Małopolskiemu Ośrodkowi Ruchu Drogowego symulator dachowania, żeby pokazać, co niesie wypadek drogowy, jakie przeciążenia, co to, co to powoduje, żeby roz, no, taką zachować rozwagę w naszym poruszaniu się po drogach. Prezentujemy i uczymy również pierwszej pomocy i demonstrujemy urządzenia hydrauliczne, jak one działają, do czego służą i mamy nadzieję, że ta wiedza gdzieś tam zostanie i będzie przestrogą do takiego codziennego użytku.
Mamy drogę z pierwszeństwem i zakaz skrętu w prawo.
Czyli możemy sobie teraz podążać, chłopaki, dalej w stronę znaków drogowych.
Organizatorzy dla uczestników wydarzenia przygotowali mobilne miasteczko ruchu drogowego.
Bardzo fajne wydarzenie. Nigdy znaków drogowych za mało. Dużo młodych może się nauczyć z tych znaków jazdy w ogóle na rowerze, na gokardach.
Trzeba to cyklicznie powtarzać, trzeba to cyklicznie właśnie e, powielać i rozmawiać o tym tak, żeby jedni na jedni, na drudzy zwracali uwagę. To zapewne jest dużym efektem dbałości o bezpieczeństwo.
Organizatorem otwartego dnia z Powiatową Radą Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego była Komenda Policji Powiatowej w Limanowej, Państwowa Straż Pożarna w Limanowej, a także Starostwo Powiatowe. Kilka minut przed godziną jedenastą służby techniczne zostały wezwane do kolizji dwóch samochodów w Słupi w gminie Jodłownik. Na wąskiej gminnej drodze czołowo zderzyły się Volkswagen, a także Kia. W obu samochodach podróżowało łącznie trzy osoby. Po przybyciu zespołu ratownictwa medycznego na miejsce zdarzenia oraz przeprowadzonym badaniu ratownik medyczny podjął decyzję o przetransportowaniu kobiety w zaawansowanej ciąży do szpitala. Na miejscu wypadku oprócz ratowników medycznych pracowali strażacy Państwowej Straży Pożarnej w Limanowej, druhowie z Krasnego Lasocic, a także policjanci. Ci ostatni będą wyjaśniać przyczyny i okoliczności tego zdarzenia. Podczas czatu z internautami jedno z pytań doty... Podczas czatu z internautami jedno z pytań dotyczyło przepełnionych koszy na śmieci znajdujących się przy przystankach w Limanowej.
Dwa razy w tygodniu te kosze są opróżniane. Trochę sytuacja się uspokoiła na przystankach, właśnie tych niektórych, po tym jak ogłosiliśmy, że monitoring przystanków już działa. Teraz sprawdzamy ten monitoring co jakiś czas, właśnie jak mamy sygnały o przepełnieniach. No, To nie jest tak, że, że kosze się przepełniają same. Ja zwracam uwagę, że niestety do częstych przypadków należy to, że kierowcy busów wysiadają i wyrzucają śmieci pozbierane w busach, w reklamóweczkach do koszy na przystankach. No, przypominam panom i firmom przewozowym prowadzących, prowadzących taki transport ludności, przewozy osób, że prowadzą działalność gospodarczą i w ramach tej działalności powinni również odprowadzać śmieci w ramach systemu bądź umów z firmami, które odbierają śmieci, a nie zostawiać ich na przystankach. To jest podstawowa zasada, która obowiązuje każdego przewoźnika i bardzo proszę o ich przestrzeganie, no bo w przypadku, kiedy złapiemy, będzie, będziemy wyciągać z tego tytułu konsekwencje.
Władysław Bieda odebrał w Małopolskim Urzędzie Wojewódzkim w Krakowie promesę na kwotę trzech milionów dwustu trzydziestu pięciu tysięcy złotych. Dzięki tym środkom uda się wykonać stabilizację osuwiska i odbudować drogę przy ulicy Paderewskiego. Natomiast reszta przyznanych środków dotyczy opracowania dokumentacji projektowo-budowlanej dla zadań związanych ze stabilizacją osuwiska wraz z odbudową drogi przy ulicy Walecznych oraz Bystrej. Laskowa, Łukowica, Mszana Dolna, Niedźwiedź i Zalesie to miejscowości, w których uruchomiona będzie sieć mobilnych punktów informacji turystycznej powiatu limanowskiego. Będą one czynne w weekendy od maja do sierpnia oraz w grudniu. Po zimowej przerwie powróciły spacery historyczne po Limanowej. Tematem sobotniego wydarzenia była podróż śladami Wincentego Gawrona po Limanowej. Uczestnicy spaceru odwiedzili cmentarz parafialny, limanowską bazylikę, a także Miejską Bibliotekę Publiczną.
Kiedy zmarł, byłam na jego pogrzebie. No ale to, no, człowiek jakoś tak do tej pory nie wiedział, ale teraz to będę się bardzo, bardzo tą, nim po prostu chcę pogłębić wiadomości o, o panie Gawronie.
Relacja z wydarzenia będzie dostępna już w tym tygodniu na naszej stronie internetowej. M K S Limanowia zremisowała z Wolanią Wola Rzędzińska jeden do jednego. Co ciekawe, obie bramki padły z rzutów karnych i to jeszcze w ciągu pierwszego kwadransu.
Ósma minuta spotkania, pewny strzał Mateusza Miechonia i zespół Wolani Wola Rzędzińska obejmuje prowadzenie. Mamy wynik zero do jednego. Kamil Kurczab, pewny strzał Kamila Kurczaba i kapitan gospodarzy doprowadza do wyrównania i mamy wynik jeden do jednego, a kibice przy ulicy Józefa Marka już w ciągu jedenastu minut obejrzeli dwie bramki z rzutów karnych.
Gospodarze mogli ten mecz wygrać, bowiem od pięćdziesiątej piątej minuty spotkania grali z przewagą jednego zawodnika.
Jeszcze Limanowia utrzymuje się przy piłce. Kamil Palarz, przepraszam, Kamil Kurczab strzelał, ale piłka Palarz wychodzi na dobrą pozycję, czy zdoła oddać strzał na Panie trenerze, znane porzekadło o tym, że mecz można wygrać, przegrać, zremisować.
Zabrakło jednak skuteczności, piłkarskiego sprytu i wyrachowania oraz przysłowiowego łutu szczęścia.
Dzisiaj ta ostatnia kwestia, ale ten mecz można chyba było wygrać.
E, tak, e, zawodnicy dążyli do ostatniego gwizdka pana sędziego, do tego, żeby zdobyć tą bramkę na, na dwa jeden. E, goście się jednak bardzo mądrze i skutecznie bronili, co, co udało mi się zrobić, żeby nie stracić bramki. Brakło może takiego trochę piłkarskiego szczęścia w tym, żeby, żeby jedną czy drugą sytuację wykorzystać, lepiej zagrać. No brakło szczęścia według mnie, natomiast zawodnicy zrobili wszystko, żeby ten mecz wygrać. No nie udało się, czasem tak bywa.
Patryk Małota.
W tabeli czwartej ligi podopieczni Pawła Zegarka z dorobkiem trzydziestu czterech punktów zajmują trzynastą pozycję i wciąż muszą walczyć o ligowy byt.
Troszkę zamieszania tam Zizu. Zdoła dośrodkować, zdołał dośrodkować sam Kamil Kurczab. Kto zamknie tą akcję Limanowi?
Kolejnym przeciwnikiem trójkolorowych będzie drużyna Popradu Muszyna.
Zamknął ją Paweł Kawecki strzałem, ale ciężko tam miał uderzyć piłkę, bo Patryk Mroz, Mróz, przepraszam.
Początek tego pojedynku już w sobotę dwudziestego maja o godzinie jedenastej w Muszynie.
Scena należała do małych tancerzy i aktorów. Dzieci rywalizowały w triadzie artystycznej. Jury konkursu doceniło zaangażowanie nauczycieli i rodziców w przygotowaniu uczestników, zwracając uwagę na wysoki poziom prezentacji. Podsumowanie odbędzie się dwudziestego trzeciego maja w sali widowiskowej Limanowskiego Domu Kultury. Prezentujemy zdjęcia z trzeciego etapu konkursu. To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa. Zachęcam do słuchania naszej audycji radiowej w rytmie poranka. Proszę również pamiętać, że nasze materiały można oglądać w telewizji kablowej T V Regio. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.